Akurat rozumiem i wspieram te osoby, które decydują się na żądanie winy z powodu alkoholizmu partnera, bo czasem ta wina ratuje w przyszłości dzieci przed ewentualnym płaceniem alimentów na rodzica bądź za jego pobyt w D P S-ie.
Mhm. Mhm.
Czyli czasem ta wina jest jakimś dowodem i te akta sprawy, że ten rodzic już wtedy zachowywał się niegodnie wobec żony i dzieci, więc to jest taki mechanizm trochę bezpieczeństwa.
Mhm.
Czasem razem z winą idzie ograniczenie, więc oczywiście ograniczenie bądź pozbawienie władzy tutaj też bardzo pomaga potem potencjalnie tym dzieciom, kiedy dorosną, a kiedy właśnie D P S, gmina albo ten rodzic, ojciec czy matka zapukają po alimenty.
Tak, bo to się dzieje, powiedz, powiedzmy. Mhm.
Natomiast też właśnie, no w sumie rozmawiamy w takim ciekawym, tak, warto, wiesz, warto o tym wiedzieć, warto o tym myśleć.
To warto o tym wiedzieć. Mhm.
Kiedyś kobiety tak nie kalkulowały, no bo nie chciały opowiadać, prać brudów, po co to się tak długo rozwodzić i tak dalej.
Mhm.
I, i teraz te dzieci właśnie tych kobiet, nie wiem, które się rozwiodły w latach osiemdziesiątych, przychodzą do mnie, mają po czterdzieści lat i mówią: pani mecenas, właśnie dostałem pismo z D P S-u i z gminy, że mój ojciec, którego nie widziałem dwadzieścia lat, ma sześćdziesiąt pięć lat, ma demencję starczą, jest po dwóch udarach.
Mhm.
Wszystko to są oczywiście konsekwencje wieloletniego picia i choroby alkoholowej.
Mhm.
I D P S y, kosztuje sześć tysięcy i mnie gmina wzywa, żebym, nie wiem, płacił powiedzmy tysiąc pięćset złotych.
Mhm.
Tak? A ja